Cześć, witajcie. Słuchajcie, ja taki, przepraszam, że nieogolony, ale na biegu robię ten filmik. Prawdopodobnie jak wy go oglądacie, to ja jestem już w drodze, albo ewentualnie jestem już wręcz na miejscu, czyli w Poznaniu, na Torze Poznań. Bardzo Was jeszcze wszystkich serdecznie zapraszam na Track Day. Będzie można tam zobaczyć kilka atrakcji, pooglądać wyścigi samochodów, również będzie stanowisko, z tego co pamiętam, Hondy, Harley'a Davidsona, kilka fajnych firm. Do tego oczywiście, tak jak mówiłem, sportowe auta. Jeśli chcecie i bylibyście na miejscu, bądź macie blisko, to napiszcie może ewentualnie komentarz na YouTubie, jakoś tam się znajdziemy i będzie można chwilę pogadać. Jeszcze raz bardzo Was serdecznie zapraszam. Cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że przynajmniej z jedną osobą może się w Poznaniu spotkam. I z racji tego, że jest teraz piątek wieczór, kiedy nagrywam ten film, jutro jadę do Poznania, wracam wieczorem. Także no niestety muszę Was przeprosić za to, że w najbliższym czasie, przez najbliższe 2 dni filmików z WOTA nie będzie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale postaram się bardzo mocno nagrać dla Was fajny materiał z Poznania, bowiem wypożyczyłem sobie GoPro Hero 3. Do tego jest uchwyt na głowę razem z obudową i jeszcze taka przystawka do szyby. Także mam nadzieję, że uda mi się nagrać bardzo fajne filmy zarówno z przejazdu na fotelu pasażera, jak i przejazdu na fotelu kierowcy, wydaje mi się, w Lamborghini Gallardo. Także jeszcze raz bardzo Was serdecznie zapraszam. Sobota, Tor Poznań. Mam nadzieję, że się widzimy. Do następnego. Cześć!